Pytanie do mundurowych. Nieważne z jakiej formacji. Do mundurowych. Postanowiłem wymyślić takie pytanie, bo piszecie, kontaktujecie się, więc lećmy po bandzie. Do wszystkich mundurowych. Mówicie często, że przez ostatnie prawie trzy lata zmieniło się wszystko. Ja się z tym zgadzam. Jak nie wszystko, to co najmniej bardzo dużo. Że ten system pracy, to wszystko, że to się pozmieniało, że ludzie się stali jacyś inni. Nie ma z kim porozmawiać. Ale nie będę wam podsyłał tutaj pomysłów. Zadam wam pytanie, mundurowi. Co was wkurwia? Co się zmieniło przez te prawie trzy lata? I dlaczego waszym zdaniem? Co was wkurwia? Proste pytanie? Piszcie śmiało. Kontakt małpa bronimy munduru kropka p l, na Facebooku, na e, profilu Stowarzyszenia Broni Munduru dla Przyszłych Pokoleń, czy nawet tutaj, na TikToku. Proste pytanie. Czekam.